Wiecie, w co łatwiej wejść, a potem w co trudniej wyjść? Wiecie? Nie wiecie. Wiecie.
Labirynt.
Labirynt.
Friendzone! <laughs>
I trafił. Bartku.
Ona naprawdę jest bardzo ładna, czat. Ona jest miła, ma dobre serce. Ja ją naprawdę bardzo lubię.
Bartek, kto to, bo tak niemiło do kolegi, nie? Ale dobra. Mm.
Jasna dupa.
W dziale.
Najzwyczajniejsze szmaty, tak bym coś powiedział, to nie są moje słowa.
Kto tak powiedział? E cztery?
No. Nie, na D cztery.
Znaczy nie... Słuchaj, jest taki mem, że szachiści, gracze Lola oba...
O!
O kur... Ej, dobra! Super! Zagramy atak królewsko-indyjski nazywany e, czasami cyce, kolokwialnie mówiąc.
Dobra! No. I got.
I to jest to, że ustawiasz teraz Seicento, czyli grasz fianchetto przez G trzy.
Mhm. <laughs> Cyk. No bo pa. Albo nie! O kurwa, widzę coś, widzę, pa, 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 dobra, dobra, uciekam, uciekam gońcem, uciekam gońcem dalej.
O kur... No dobra.
Co?
Wow!
Poczekaj, poczekaj, widzę to! Ja to widzę! Widzisz to?
No właśnie nie.
To poczekaj, ja to widzę.
Jasna dupa, ty przewidziałeś to.
Widzisz? Mówiłem! Bo to wszystko...
Patrz, linia B jest otwarta.
Uciekać, możemy dalej cisnąć do przodu.
Wow! No dobra.
Co, chujowo?
No by, jak gdyby to jest próba typu podchodzisz do gościa, będę teraz robił analogię do boksu, czy nie wiem, do wojska. Ktoś, nie wiem, o, w C S A grasz? W co grasz? Jaką gierkę?
W Lola.
W Lola? Dobra. Chłop bierze... Kurwa, no nie wiem, beznadziejny ten ruch stary, no. <laughs>
No, jest, to jest.
No, totalne jest już.
Jezusku!
Nie no, gay, gay over już tutaj.
To jest Hetmana.
Stoj!
Stoję, stoję, wytłumacz mi.
<laughs> Atakujemy gońcem hetmana, ruszając się pionem, czyli to tak jakbyś spingował bota, ale poszedł na mida, no <laughs> nie wiem, kur...
<laughs> Nie musisz mówić porównaniami. Czekaj, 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 dobra. Yy, bo ja tu go widzę. Ja bym wszedł tu. On ucieka tu. Kurde, jak go zbejtować, żeby on, żeby on wszedł pod mojego gońca?
No, wystarczy, że robisz dziurkę. Jak otworzysz dziurkę, to biskup, goniec, patrzy na hetmana, ale zrób taką dziurkę, żeby się nie kapnął, czyli idź o dwa pola tym pionkiem.
O, dobre!
Tak jest. I patrz, i on teraz mówi: pion atakuje piona, nie?
Ale się uśmiecha.
O, zobacz, od buta!
O! Jest!
Uuu!
Rozjebany!
Ała.
Przepraszam, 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 przepraszam.
No, ale nie, jest mega dobrze.
Przepraszam, masz głośno mnie?
No.
Ścisz mnie, ścisz mnie.
Nie, no dobrze jest, nie pisz przepraszam, bo potem czat pisze, że jestem tyranem rzymskim.
Przepraszam.
Nie przepraszaj za przepraszanie, proszę, kurde, przepraszam.
Ale przepraszam, że ci czat rozjebałem.
O kur... O. Co? Ale urwał, dobra, a ty to aż to znaleźć, albo ja wychodzę i jest koniec coachingu.
Co?
Naprawdę, bo takie ruchy jak te to jest dla mnie Harry Potter.
Ty masz?
Po prostu taka magia, że to jest Hogwart normalnie.
<laughs> Ale też widzę. Gotowy?
<laughs> No pokaż.
<laughs> No pokaż. Ale co ci nie pasuje w moich premówach, co?
Nie, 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 <laughs> nie, jest git wszystko, nie? To było... Ała!
Co?
Ło, dobra. Z W.
Co? <laughs> Aż tak źle. Czekaj. Cyk, cyk, cyk. Nie cyk, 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 cyk. Halo?
No.
Trenerze? Trenerze, jesteś tam?
To, to jest tego przewaga typu, że wiesz, kolega się pyta... Znaczy kolega mówi, mam furę, jaką? Seicento. No i tak pytanie, czy on ma tą przewagę realną, czy to jest tylko przewaga chwilowa?
Ej, dobra, uwaga, uwaga, bo ja...
Nie, bo serio, to jest przewaga chwilowa, bo on też to Seicento może mieć, no ale na dłuższą metę to jest trochę przypał mieć Seicento i się tym chwalić.
Yy,
Terminy? Myślę, że słuchaj, możemy się zgadywać, bo ja zadeklarowałem, że codziennie od y, wczoraj co kogoś będę...
terminy. Ej, fajna łapa swoją drogą, bo ja patrzę na twojego streama.
Co ty gadasz?
No, tam coś widać.
Ja mam naprawdę... Ej, ta kamerka mnie poszerza, mi to jest na rękę.
Ej, ale jest, ale jest tam, ale jest, powiem ci, zarys. Nie, jest zarys. Powiem ci, że masz świetną, masz dobry szkielet. Czekaj, ja sobie odpalę twój streama. Masz dobry szkielet, powiem ci, że weź wstań na chwilę. Weź wstań na chwilę.
Nie no, co ty, weź, bo się wstydzę.
No, ja, ja pierdolę!
<laughs> Teraz stać nie mogę.
Ale ty masz, ale ty masz zajebiste przyczepy, gościu!
Teraz nie mogę stać. <laughs> Za dużo powiedziałeś miłych rzeczy.
<laughs> Ej, ale kurde, masz tak zajebisty stożek, jasny chuj.
<laughs>
Nie, szczerze, powiem ci, że no, weź słuchaj, jak tak cała korona minie, albo do kolegi, kolegi się zapytaj, weź on ci rozpisze trochę jakiś plan, czy, czy coś do jedzenia, czy coś, bo kurde, powiem ci, że łapa naprawdę. Weź napnij jeszcze raz. Super masz, a masz strasznie fajną strukturę, naprawdę, suchy jesteś, fajny taki. Weź pomyśl, pomyśl.
No ja chciałem, powiem ci, ja miałem dietę na trzy i pół kalorii tysiąca i w ogóle nie, nie tyłem ani, no nic się nie zmieniało, ćwiczyłem.
O kurde.
Żebyś y, wziął tego, Sadowski jest ode mnie, moderator, który też gra w szachy i też jest taki silny, ręki na niego mówię.
Mhm.
Jak chcecie sobie pograć, to jest zadymiarz dobry, a polecam ci bardzo zawodnika.
<laughs>
To ten, co do Puzonu kupę zrobił <laughs> na Sylwestra. <laughs> No, także...
A to spoko, to fajne, tak?
Dobra, także polecam ci go, naprawdę, Sadowski ma nick i serio spoko ziom też przede wszystkim, bardzo gościa polecam.
<laughs>
Jakbyś chciał w szachy pograć z kimś jeszcze.
A.
Halo?
Dobrze, a gdzie jesteś?
Halo.
Jesteś obok w pokoju i dzwonisz, żebym przyszedł? No dobra. Kujemy oponenta kolejnego. Zobaczymy sobie, jak działa. Przecież to jest mat w jednym. O kur... O! Czemu ja w takich momentach wchodzę? Jest mat w jednym, pion do przodu. H trzy. O! O Boże! Wcisnął, pokaż podpowiedź. Nie, ja się nie śmieję, widzowie. To jest Ortiz, to jest ten, kto był na pierwszym coach. Siema! Ale to będzie dobre. <laughs> Czekaj, dobra. O ty.
Tam są drzwi!
O nie, o nie.
Tam! Tam! Tam drzwi są! Tam!
<laughs> Taki niemiły dla trenera, ja dobrze o nim mówiłem. Informacja on... Jasna dupa. Ej, to się tak za...
Sorry.
Co jest?
O sorry, odezitował, cicho!
Czemu
<laughs>
on... O,
Cicho, cicho.
Dobra, idź pionem do przodu. Teraz robisz losowy ruch. Serio losowy, tylko nie wieżą i pionkiem. Losowy. Dobra, on gra królem, to ty pchasz pionka A. Mamy dziesięć sekund. Dobra, a nie, nie, nie pchnął króla, kurwa, koniec, dobra.
Kurwa, no i widzisz. Ty, dwie sekundy mam, wiesz? Mówiłem, że da się przejebać.
Bij wszystko, szybko, szybko. Bij gońcem już primów, primów i królem primów po...
Nie mam primowa.
To go, królem, królem popiona. Popiona, popiona na skos i będzie remis. Remis masz, jak zdążysz w zero przecinek dziewięć sekundy. W zero przecinek siedem sekundy zbijesz piona i masz remis. Dobra, G G. Remis posiadany. Uff, ile emocji, ty, no spociłem się, nie?
Kurwa, no i widzisz.
I teraz idziesz rzymskim pionem A. Zmieniasz strategię. O kur... Dobra, jest git. Nie, no nic nie mówiłem.
No to jest chyba git.
No. O!
O kurwa! Sorry.
O! Co jest?
O sorry, odezitował, cicho!
Czemu
<laughs>
on...
Cicho, cicho.
Dobra, idź pionem do przodu. No, słuchaj, będę szczery z tobą i z widzami, że szachy... Naprawdę każdy, kto się zapisywał, prawie każdy, tak osiemdziesiąt procent streamerów mówi, kurde, ale wiesz, żeby nie było przypału. Niektórzy nawet do mnie pisali, ty, ale dasz mi jakiegoś lepszego coacha niż ty, bo nie chcę znowu jak Paweł przegrać meczu. I mówię, kurwa, no spoko.
<laughs> O nie, najgorzej.
Ale to nie działa tak, że nauczysz się grać w szachy stary w tydzień czy w miesiąc. Bo ja gram naprawdę dziesięć lat i...
Nie no, ja wiem. Ale no gońcem też przecież. I na koniku tym przy... przy wieży.
<laughs> Poczekaj.
Co?
A, bo zacząłem pingować możliwe ruchy skoczka i po prostu muszę być uważny, bo to... Dlatego nie lubię, słuchajcie moi drodzy, dlatego nie lubię czeską. Nawet nie można spingować ruchów konia, bo, brzy-, bo brzydkie, że...
Można.
Nie można, mój kolega dostał bana za symbole.
A, dobra, wiem. <laughs>
Ale powstrzymałem się i właśnie już widzę, dlatego czeską zero, liczę z jeden. Rzymianie... A żołnierze Azira też byli ważni w sumie, bo jak grałem na Ari, bo był taki moment, że abusowali Ari, to żołnierze Azira fajnie kontrowali Aatroxa.
No tak, tak. No ale zapłaciłbyś za nie pięć sztuk złota, żeby i jakby miały zajmować miejsce?
Kurczę.
Się liczył jako postać?
Nie, jako postać to nie i jeśli zajmowałyby slota, to w życiu.
No właśnie, no, no. Więc sobie żołnierze Azira są lepsi od Talona.
<laughs>
Nawet. Bo Talon jeszcze, bo, bo Talon jeszcze zabiera slot w teamie, no.
Ale masz rację stuprocentową. O kurde.
Dopiero teraz sobie zdałem sobie sprawę.
Powiedziała?
Zobaczmy D.
Bolesław Linda.
Ona jest five headem, ale...
Iwona. Litera B.
B.
Czekajcie.
Bronisław Linda.
A w praktyce nie można zjeść.
Ale patrzcie na tą memikę.
Pies.
Nawet nie odmienił, kurde. Ale był dumny jeszcze.
Na zjeść.
Pies.
<laughs> Ja. Nie no. Co można zjeść? Można zjeść konia z kopytami na przykład.